Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Pewna kobieta zaraz po swojej śmierci trafiła przed bramy nieba. Stała w dosyć długiej kolejce, na końcu tej kolejki i co chwilę słyszała z przodu słowa: Ty, który uratowałeś dwójkę dzieci z pożaru, wejdź do nieba. Ty, dzięki któremu zbawiło się wielu ludzi, bo byłeś księdzem, wejdź do nieba. Ty, który i tak dalej, i tak dalej. Ta kobieta słyszała same wielkie rzeczy, same ważne wydarzenia, które wpłynęły na życie innych ludzi. I zaczęła się zastanawiać, co ona w ogóle tutaj robi. Przecież była zwykłą matką, zwykłą żoną, nic wielkiego w swoim życiu nie zrobiła. I kiedy przyszła jej kolej, stanęła przed bramą nieba i usłyszała słowa: Ty, która z miłością przygotowywałaś posiłki dla swojej rodziny, wejdź do nieba.
Siostry i bracia, w minionym tygodniu, właśnie przy okazji uroczystości Wszystkich Świętych, zadawałem swoim uczniom pytanie, z czym im się kojarzy świętość. I praktycznie w 90% padała na początku jedna odpowiedź. Świętość to bezgrzeszność. Jak najszybciej starałem się moich uczniów wyprowadzić z tego błędu, w którym się znajdowali. Bo to błąd. Bo świętość nie równa się bezgrzeszność. W takim razie nikt z nas nie byłby święty. Ani ci święci, których znamy, też nie byliby ogłoszeni świętymi, bo też byli grzeszni. Czym zatem ta świętość jest? O niej chcę dzisiaj mówić, bo wierzę, że przy okazji tej uroczystości Pan Bóg o świętości chce nam powiedzieć. Na początku trzeba zdać sobie sprawę, że świętość jest dostępna dla każdego. Jest dostępna każdemu z nas, siostry i bracia. I dziś wiemy to szczególnie dobrze i zdajemy sobie sprawę z tego szczególnie dobrze, zwłaszcza za sprawą papieża świętego Jana Pawła II, który beatyfikował i kanonizował tylu ludzi. Duchownych, zakonników, ale także świeckich osób, mężów, żony, zwykłych ludzi, którzy swoim życiem pokazywali, że właśnie ta świętość jest dostępna, jest bliska każdemu człowiekowi. Dla mnie osobiście i dla, myślę, wielu moich kolegów jeszcze z czasów seminaryjnych i również dla wielu księży, ta świętość stała się szczególnie bliska za sprawą księdza Piotra Błońskiego. Być może słyszeliście, być może czytaliście. To mój kolega kursowy, z którym przez 6 lat szliśmy razem do kapłaństwa na jednym roczniku. W połowie piątego roku dowiedział się, że ma raka żołądka. Operacje, chemioterapia, leczenie. I w tym wszystkim Piotrek zachował niesamowitą pogodę ducha, niesamowity pokój serca. Był pogodzony z tym, że Pan Bóg ma dla niego inny plan, że Pan Bóg zaprasza go do czego innego, do świadectwa przez cierpienie. I to jego półroczne kapłaństwo, bo przyjął święcenia pół roku przed nami, i odchodzenie później pokazały nam, że świętość jest bliska, że świętość jest dostępna. Że nie jest czymś dla elity, dla wybranych, tylko dla jakiegoś grona ludzi. Świętość jest dla każdego, a zatem także, siostry i bracia, dla ciebie i dla mnie.
I pokazuje nam to również Apokalipsa, którą słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Te dwa obrazy, dwa symbole. Pierwszy liczba 144 tysiące, która oznacza pełnię, oznacza cały lud Boży, który jest zaproszony do tego, żeby stać przed tronem Baranka. I drugi obraz to wielki tłum, którego nikt nie mógł policzyć. Wszyscy jesteśmy zaproszeni do tego, żeby stać przed tronem Boga, żeby stać przed tronem Baranka w niebie. Wszyscy jesteśmy zaproszeni do świętości. Świętość jest dostępna dla każdego, bo tak jak powiedziałem na początku, nie jest bezgrzesznością. Święte życie to życie człowieka, który ma świadomość swojego grzechu. Wie, że jest człowiekiem grzesznym, ale chce się z tego grzechu podnosić. Chce swoje życie z dnia na dzień czynić lepszym przez to, że walczy z grzechem. A w jaki sposób robić to najlepiej? W sakramencie pokuty i pojednania. Przez dojrzałą, głęboką, szczerą spowiedź, a nie płytką, po łebkach. To właśnie sakrament pokuty jest najlepszym sprawdzianem tego, jak wygląda nasze życie chrześcijańskie. Jakie jest nasze dążenie do świętości. Czy rzeczywiście chcę przed Panem Bogiem wyznać swoje grzechy, te, które popełniłem, żeby móc zacząć od nowa? Czy chcę tylko zaliczyć kolejną spowiedź, żeby na miesiąc mieć ją z głowy? Sakrament pokuty. Powtórzę to jeszcze raz, siostry i bracia. Dojrzały sakrament pokuty, dojrzała spowiedź jest sprawdzianem naszej świętości. Jak jeszcze można tę świętość realizować? Idąc drogą błogosławieństw, którą słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Drogą Chrystusa, którą On sam proponuje każdemu z nas jako misję, jako zadanie na całe życie. Iść drogą ośmiu błogosławieństw. I gdy podejmujesz, siostro i bracie, tę drogę, gdy zaczynasz nią iść, to z jednej strony zbliżasz się do świętości. Każdego dnia stajesz się coraz bardziej święty. Ale z drugiej strony jest to droga, której owocem jest szczęście w życiu. Bo to greckie słowo makarioi, które Biblia Tysiąclecia tłumaczy jako błogosławieni, oznacza także szczęśliwi. Szczęśliwi. To jest droga, której owocem jest szczęście.
I codzienność, siostry i bracia, to w niej ta świętość się realizuje. Ta droga błogosławieństw, którą możemy iść, realizuje się w codzienności, w zwykłych obowiązkach, które każdy z nas codziennie podejmuje. Jeżeli są one podejmowane z odpowiedzialnością, z miłością, to wtedy uświęcają nas te zwykłe rzeczy, te zwykłe, codzienne obowiązki. Jeżeli dziś mogę Ci, siostro i bracie, coś zaproponować, coś podpowiedzieć, to chcę Ci powiedzieć, żebyś tak na spokojnie w domu, kiedy już cały ten zamęt związany z odwiedzaniem grobów opadnie, żebyś wziął sobie jedno z tych błogosławieństw, z tych 8 błogosławieństw, przeczytał, wybrał może to, które jest dla Ciebie najłatwiejsze, to, które wydaje Ci się najłatwiejsze, i zaczął je realizować dzień po dniu, w codzienności. Jeżeli Ci się nie uda, jeżeli Twoja noga się potknie, to wróć do sakramentu pokuty i zaczynaj jeszcze raz. Próbuj jeszcze raz, od nowa. To jest droga świętości. To nie jest droga łatwa, ale jak mówi Apokalipsa, ci odziani w białe szaty, które stoją przed Bogiem, to ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku. Jest to droga dla wymagających, ale droga, która przynosi świętość i przynosi szczęście. Zacznij iść drogą błogosławieństw. Zacznij iść drogą do świętości. A gwarantuję Ci, albo nie, to Bóg gwarantuje Ci, że będziesz szczęśliwy. Ty, która z miłością przygotowywałaś posiłki dla swojej rodziny, wejdź do nieba. Amen.